Hej, cześć, witajcie, z tej strony riotrek. Dzisiaj gramy ponownie Mongolią. Zasymilowałem tereny Chin. No i co? Chyba podbijemy teraz Kazachstan, tak mi się wydaje, albo jeszcze raz Chiny. Dobrze, więc teraz zaatakujemy Chiny. No co? Atakujemy. Pierwsze ruchy z naszej strony, oczywiście Chińczycy na starcie nie mają armii. Kolejne ruchy oczywiście od potężnej Mongolii. Tutaj podbijamy te Chiny. To mi to przypomina. Teraz kolejne ataki. Niestety nie udało się zaatakować z całego frontu, ale jak widać wbijamy się w Chiny w dobre. Dobra, tutaj kolejny atak. <clears throat> No, Chińczycy nie są zbyt silni, bo oczywiście większość ich armii jest na granicy z Indiami. Nie rozumiem, czemu Republika Chińska stoi w miejscu, zamiast korzystać z tego, że tak naprawdę Chińczyków nie ma w ich terenach. Ale skoro Republika Chińska nie korzysta, to my skorzystamy. Chiny nie wygrają tej wojny raczej. Raczej już są upadłe, bo tak jak my się w nie wbiliśmy, no, oni <clears throat> już prawie nie istnieją oczywiście. Chińczycy oczywiście zaraz już upadną, za dużo terenów im nie zostało. Teraz zauważyłem, że Republika Chińska zajęła ich ostatnią wyspę. Więc teraz w sumie uderzamy <clears throat> chyba <clears throat> na puste tereny. Ogólnie to była szybka wojna. Chińczycy nie mogli nic zrobić, bo byli w trakcie innej wojny i nie byli gotowi na atak od pleców. Oczywiście jeszcze coś próbują obronić, ale na nic im się to przyda, jak tak naprawdę całe ich tereny są już podbite przez wielką i potężną Mongolię. Zobaczcie, mamy 105 prowincji, zajęliśmy i no nie wygrają tej wojny.
No i czas na konferencję pokojową. Potężna Mongolia w sumie zajmie większość Chin, dlatego trzeba zaanektować. Więc Mongolia aktualnie wygląda tak. No i co? Tak naprawdę teraz pójdziemy w końcu na ten Kazachstan. Poprawię z nimi relacje, żeby mi wojny za szybko nie wypowiedzieli. I tak ogólnie w trakcie asymilacji myślę, że raczej już zrobimy te Imperium Mongolskie, bo zajęliśmy tak naprawdę te Chiny. Już chyba nic nam nie zagrozi na tym świecie, bo no z Mongolii, która jest słaba, zrobiliśmy prawdziwe imperium w tak naprawdę 552 tury. No, ja tutaj zasymiluję jeszcze terenów i widzimy się na podbijaniu Kazachstanu. Dobrze, więc jednak zaatakujemy Koreę, bo mają z nami złe relacje, ale ja nie będę chciał taktycznego ataku w trakcie wojny. Jeszcze. Kazachstan ma dosyć dobre te aglomeracje, bo na plusie w porównaniu do tych, które mieli, to to są naprawdę dobre. Dobrze. Tu już za niedługo. Dobrze, więc dobijamy tą Koreę. Tak naprawdę ona zaraz już nie będzie istnieć. Po co komu jest Korea? Ważniejsza jest Mongolia, która zdominowała świat tak naprawdę kilka lat. Dlatego czas podbić ich ostatnie prowincje. I no co? I płyniemy do ich ostatniej prowincji tak naprawdę. No i co? Korea podbita. Teraz nam nie zagrożą i pójdziemy na ten Kazachstan w końcu. I tylko z Chinami poprawić relacje. O Jezu, Indonezja i Tak będę musiał podbić, ale ja nie będę zajmował ten. Dobra, ja podpiszę ten pokój, nie ma co tutaj rozmyślać, po prostu bierzemy wszystko i będę asymilował. I co, widzimy się po przerwie, bo w sumie zasymiluję te tereny i idziemy na Kazachstan słynny, który mieliśmy teraz zaatakować, ale tak wyszło, że mieliśmy gorsze relacje z Koreą, dlatego. Dobrze, więc teraz wypowiadam wojnę Kazachstanowi, akurat są po wojnie, więc idealnie Bangladesz chcą. No to niech sobie idą na ten Bangladesz przez moje tereny, co mnie w tym momencie interesuje Bangladesz. My idziemy na Kazachstan. Kazachstan, ogrodzony dwa. No, może za bardzo się przygotowałem na ten Kazachstan. Mam zawsze ten strach przed wojną z innymi państwami. No ale co? Lepiej się ubezpieczyć niż przegrać na całym froncie. Wydaje mi się, że w następnym odcinku po prostu podbijam. Dokończę tak naprawdę to, że ten odcinek jest przedostatni z Mongolii i po następnym odcinku będziemy robić już inną cywilizację, a wy propozycje do następnej cywilizacji możecie dawać w komentarzach. Wybiorę no tą, która mi się najbardziej spodoba, która jest największym wyzwaniem dla mnie. Tylko proszę, żeby nie było to nic z Polską związanego. Dobrze, więc podbiliśmy ten Kazachstan, teraz anektujemy cały, no i co? Następny Pakistan. Potem szczerze poszedłbym na Iran. Po Iranie bym zajął tereny Azji Mniejszej, które potrzebuję, czyli tą Turcję i Kaukaz. Potem bym tak naprawdę Azję, potem na Rosję i tą część europejską, którą muszę podbić. Tymczasem te Czechy na połowę Europy, co te Czechy robią? Ja robię temu zdjęcie, ja robię temu zdjęcie, ja robię temu zdjęcie, ja nie mogę, ja robię temu zdjęcie. Myślę, że w tym odcinku podbijemy Pakistan i Iran. No, Z Indiami bić. W następnym odcinku będziecie mieli podbój Rosji i Indii jednocześnie na jednym filmie. W sumie teraz te granice zaczęły trochę wyglądać. Jest tak plus wojny z Afganistanu. Dobra, to co? Widzimy się na podboju Pakistanu i potem Iraku i koniec chyba tego materiału, bo no i tak dużo zrobiliśmy w tym odcinku. Dobra, atakujemy teraz Iran, bo nie chciałem się za bardzo męczyć z Indiami potem, a Indie dołączyły do wojny arabsko-irańskiej. Oczywiście wiadomo po kogo stronie, a Pakistan po prostu dał dostęp wojskowy im, dlatego podbijam ich zamiast Pakistanu, bo gdybym zaatakował Pakistan, to bym mógł napotkać armię Indii, a nie chcę za szybko tej wojny. Chciałbym w sumie ją pod sam koniec odcinka następnego oczywiście wybijamy. Odcinamy Indiom dostęp do Iranu, żeby mi za dużo nie pozabierali. Oczywiście. Pan odpięć. Więc wchodzimy do ich stolicy, chyba jeśli nic nam nie przeszkodzi. Ja tutaj robię szybkie przejście armii. Teraz wchodzimy dalej, żeby nie było to wszystko. Powinno się nagrywać, jak tak naprawdę Iran upada. Mam nadzieję, że Indie nie wezmą tej prowincji, ja ją sobie po prostu zajmę. Bo jeśli wezmą, to no, wiadomo, jaka będzie granica. Czy ja muszę cały? Ja muszę cały zrobić. A Indie mają 28 prowincji tego, my mamy 313 ogólnie prowincji, z czego wszystkie są nam potrzebne. Oczywiście Japonia musi jeszcze wchodzić w wojnę z Chinami, które no upadają. My dobijamy Iran już do ich granic z Irakiem, przez które przechodzili do Arabii Saudyjskiej. Oczywiście. No, nikt nie mógł inny wygrać wojny niż my.
No co, pokonaliśmy Iran, który był w trakcie wojny z Indiami i Arabią. Więc tak. No, teraz podbijemy jeszcze Pakistan. I no, to będzie chyba koniec, albo jeszcze Kaukaz zajmę ten, który nie jest z Rosji. Wiedziałem, że Indie zostawię ten kawałek i dlatego zostawiłem tam armię, żeby potem go nie musieć dobijać. I co? Ja zasymiluję cały Iran i widzimy się przy ostatniej wojnie w tym odcinku, czyli w wojnie tak naprawdę z Pakistanem. I to będzie ostatnia wojna w tym odcinku. W następnym odcinku mam zamiar chyba dokończyć to Imperium Mongolskie, bo zaraz będziemy mieli 50% większość Imperium Mongolskiego tutaj. Znaczy oprócz Pakistanu jeszcze podbiję te dwa państwa, łącząc tutaj. Jednak tylko Azerbejdżan, bo z Turcją wyzwolenią to ja się potem zajrzę w kolejnych odcinkach. No to co, ja podpisuję ten pokój i się widzimy przy podboju Pakistanu. <clears throat> Teraz będzie cięcie. Dobra, to potężne 111 tysięcy armii atakuje nasz Pakistan, który ogólnie jest ostatnim państwem podbijanym w tym odcinku. No i co? No, Pakistan raczej się nie wymiga od upadku. Uderzamy z całego frontu, nie z połowy, z całego. Kabul. To jest Kabul, to jest Kabul. Został zajęty. Oczywiście armie muszą znikać. Animacja musi się bagować. No ale co? No to tak naprawdę ostatni podbój w tym odcinku, bo Azerbejdżan sobie jednak zostawię na następny.
A Pakistan raczej problemu nie sprawi, dlatego nie robię przyspieszenia, tylko wam tutaj powiem, że no, dobijamy ten Pakistan już pod ścianę. Ich dostęp do Morza Pakistanu się kończy. Nie macie już dostępu do tego morza, oceanu. No i co? No to tak naprawdę będzie koniec nawet. Ja już się zaczynam żegnać powoli, bo Pakistan mi nic nie zrobi raczej. No jak ich stolica już została podbita, to co mi ma nic zrobić? Nieważne count ilu armii? 40 tysięcy armii i mnie nagle nie podbiją. No to co? Dobijamy ten Pakistan. Jak im zostały dwie prowincje, to na pewno mnie nie pokonają. Dobra, teraz ja. No, będę już powoli kończył. Dobrze, no to co? Zabieramy armię i kończymy ten odcinek. Zostało nam 33 tysiące armii. Jak widać, zostaliśmy pierwsi, to ja podpiszę pokój. Pokój został podpisany. No i co? No to koniec tego materiału. Podsumujmy. Dobiłem Chiny, podbiłem Koreę, podbiłem Kazachstan, podbiłem Iran i podbiłem Pakistan. W następnym odcinku mam zamiar no tą Rosję pokonać minimum. Minimum Rosja, może nawet się uda tu już zakończyć. No to co? Widzimy się w następnym odcinku, bo ten już dobiega końca. I co? No.